Hejka, ja jestem kaczabulan i witam was ponownie na moim kanale, a dzisiaj oj, e, zajmiemy się otóż to naszym magazynem. I tak, zastanawiacie się, czemu jestem w kopalni, a to oto, że nasz świat się troszeczkę zmienił. Tak, ogarnąłem shadery i o ile mi komputer nie wybuchnie, będzie dobrze. I tak, tutaj dokończyłem naszą tą, nasz magazyn. Wiem, że to jest jakiś, nie wiem, dziwny budynek, jakoś tak nie jest typowy, co możecie widzieć, ale jakoś tak lubię takie domki, takie niepospolite. O, tu będą skrzynki takie, tu jeszcze będziemy musieli uzupełnić, ale mi się wydaje, że jak na razie tyle wystarczy. Mm, co jeszcze? A, tu, e, tu nam się zgromadziło troszeczkę więcej. E, tak, ogólnie więc e, o mojej śmierci nawet są. <laughs> E, tutaj jest dużo właśnie tego Freda, bo jakby mm, znalazłem jakby bazę ich, nie? I tam było ich dużo śmierci, więc wziąłem wszystko. Ale zastanawiam się, czy nie wywalić, nie zostawić na przykład takiego jednego Freda. Ale dobra, to zobaczymy później. Teraz tak, my zajmujemy się teraz tak, bierzemy skórę. O, tutaj mamy skórę akurat. E, teraz tak, gdzie są patyki? Szukamy patyków, tu na pewno nie będzie. E, gdzie są patyki? Tu mamy drewno jakieś. O, tu możemy sobie zrobić patyczki. Okej. Lecimy tak, ile tam było? Mało było tego, to jakoś tak nie będziemy się... A, chwila, nie, nie chcę patyka więcej, nie chcę tego. <laughs> O, dobra, tu i to, ile? Pięć będzie. Dobra, pięć może? Ale i tak nam nie wystarczy zbytnio. I to już wiem. Damy sobie po tej stronie. O, i teraz tak lecimy. Tu będzie tak, yy, drewno. Yy, czyli będą rzeczy z patyków. Yy, w sensie takie przerobione drewno, o. Zawsze tak ten. Yy, teraz tak. Bierzemy sobie kamień. Jak go znajdę. O, tu mamy jakiś kamień, tu mamy jakiś kamień. Dobra, wybierzemy sobie jakiś ładny. Eee, o, mamy ziemię, też chciałem ziemię. Mm, o, tu mamy w ogóle więcej brzozowych desek. Tu mamy więcej akacjowych. <clears throat> O, mamy kości, mogą pójść na moby, ale w sumie mięso zgniłe bardziej się na to nada, bo jest mniej przydatne. E, o, tu mieliśmy patyki. Coś tu jeszcze jest takiego? Jakby kamienia na przykład. O, jest zwykły. Dobra, tego szukałem. A właśnie, chwila. Puść mnie. Potrzebuję na przykład takiego czegoś e, na surowca. O, to można nazwać surowcem. E, krzemień. Weźmiemy sobie tam. Porozstawiam tak. Surowce będą na górze. Będziemy musieli podskakiwać. Albo nie. Tak, tu będzie kamień, a niżej będzie dirt. O, i tu możemy... Nie, zostawiać mojego drwala. Tu o, tu, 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 pięknie. E, tu będą moby.
Eee, tu co miało być? Aha, drewno. Tutaj mamy sobie tu drewno. Tu miało być przerobione te, to sobie zostawimy. Tam mają być surowce, a tu mają być mobki. Okej. Eee, idziemy sobie tu, zrobimy sobie... A ja zostawiłem te patyki. Ja jestem jakiś upośledzony. <laughs> Dobra, chodźmy. A właśnie, tu miałem kwiatki jeszcze posadzić, to posadzimy dzisiaj jeszcze kwiatuszki tutaj. Weźmy te patyki. <laughs> Nieogarnięty jestem dzisiaj. Jedzenie zostanie tutaj. E, jeżeli chodzi o żarcie. Coś chciałem. Aha, to. Chciałem stworzyć tutaj dwie. Idealnie. Tylko teraz tak. E, weźmy sobie tu jakieś, nie wiem, mobki już weźmy. Albo cokolwiek chcemy, to już mamy. E, jakiś kamień. To jest kamień. O, tu mamy surowiec. O, jeszcze to, Boże, coś czuję, że pominę dużo rzeczy. <laughs> O, tu mamy moba, tu mamy surowiec. E, nici w sumie pasuje do moba. E, o, tu mamy surowiec, tu mamy moba. Ale ja się skupiam nad tym. <laughs> O, tu mamy kamienia, to też można powiedzieć, że kamień. Ej, tego nie chciałem, co ja wziąłem. Kamienny miecz? Nie potrzebuję. Eee... Dobra, idziemy wyżej. O, tu mamy diamenta, tu mamy ten. Ej, gdzie są moje wszystkie diamenty? Przepraszam bardzo. <laughs> Okej, tu mamy dużo tych. O, proszę, tu. O, tu mamy jeszcze, tu mamy kamyczka. Nie, żwir akurat nie. Tu mamy kamyczka, tu mamy więcej kamyczka i tyle mi wystarczy. <laughs> Dobra, idziemy tak. Um, tu se rozstawimy. Damy sobie to. Damy sobie stąd wszystkie. Otóż to takie te. Tu potem poukładam jakoś, nie? Poza odcinkiem. E, tu o, o. Dobra. Weźmy sobie to rozwalmy, aby tu było ładnie. O. Tu jeszcze nie wiem, co damy. E, idziemy tu. Mamy tak. To są surowce, tak? Tak, mam nadzieję. E, tu, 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 tu. Okej. Mm, teraz tak. Kamyczek mamy tu. Będę musiał się jeszcze tego nauczyć. Ale to będzie w swoim czasie, tak? Tak. Okej. E, idziemy tak. Tu. Teraz nie wiem, może farmę byśmy ogarnęli? Nie wiem, ogólnie posprzątajmy tutaj <laughs> jakoś. Weźmy sobie tu, tu, kwiatuszek. To nie jest akurat jedzenie, więc mogę to wziąć. Tu, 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 tu. Sporo tego. Tu. O, tu mam jakiegoś moba. No mówię, że pominę, pominę. O, tu. Eee, dobra, zostawmy jak na razie. Bierzemy farmę. To, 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 to. A, nie zmieści się. Weźmy sobie w sumie e, takie... O. Zgłodniałem. Mm, te białe sobie tu posadźmy.
O, tu jeszcze. Pięknie. Dobra, możemy wracać i tu sobie damy tego tulipana. Łoj, a tej roślinności to chyba dwie skrzynie będę musiał <laughs> zrobić. Dobra. Eee, wrzucamy to. To też by się nadawało. W sumie dajmy to już tutaj. Ale i tak będę tego potrzebował. To oddawaj. Eee, będę tego potrzebował do robienia dalej tych ramek. No właśnie. Eee, oddaj mi tą skórę, to sobie tworzymy. Eee, dobra. Okej. A w sumie drewno może byśmy wzięli stąd, to przerobilibyśmy to na patyki. Matko. Okej. <clears throat> Byśmy sobie tutaj dorobili tego. Eee, o, trzy. No i pięknie. Coś tutaj mamy. W sumie byśmy może e, ogarnęli ten. To jest przerób drewna, to jest przerobione z drewna. E, jakiś kamień, nie wiem, o, to też jest farma w ogóle. Nie wiem, co ona tutaj robi. <laughs> O, tu, tu. Coś jeszcze nie. Okej, idziemy tu. O, tu, tu mamy jakieś drewno. Tu. O, farma. To też w sumie jaka farma. Eee, o, tu. Aha, bo tego nie wziąłem wcześniej, dobra, pamiętam już. Eee, idziemy wyżej. Co my tu mamy? Kamień, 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 kamień. Eee, ziemia, kamień. <laughs> O, tu mamy jeszcze coś. Tu mamy kolejny kamień, tu mamy surowiec. Farma. Coś jeszcze? Moby. <laughs> O, grzybek. Moby więcej, ale już tego nie wezmę. <laughs> Dobra, chodźmy. E, tak, moby tu były, bo pamiętam, tu, tu. I to chyba wszystko. Mamy fa... Aha, farma się nie zmieści. <laughs> Dirt. E, tutaj mamy tak, kobel teraz. To wrzucamy cały kobel. Tu. To wszystko? Chyba. E, drewno, czyli pełne deski. E, Okej. Wyroby. Wyroby z drewna. To, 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 to. W sumie to jest z tego, ale dobra, niech będzie. E, z bambusa i nici. O, tu mamy kamień jeszcze. Mm, farma nie zmieszczę. Surowiec idzie na górę tam. Okej. Farma została. Mi się wydaje, że musimy iść na e, R T P. Tak. E, po drewno jakkolwiek. <clears throat> Da ktoś kilka diamentów, please? Mordo, no to jo! Morsko, ale no wiesz, jakby gra się po coś, by zdobywać. Ja zawsze tak mówię. I ten, a... I nie jakaś darowizna, nie? <laughs> Dobra. Zbieramy to drewno.
No to w sumie widzimy się już za jakiś czas. Chcecie się do niej dobrać. Tutaj mamy kolejne. Teraz tutaj mamy z drewna. Tak, tak rozwalę to drewno, nawet na plus wyjdzie dla mnie, bo mnie jest wybrakowanie drewna. Mm, idziemy tu. Proszę. Okej. Teraz tak, czy tu coś jest? Nie, na szczęście nie. Ale tak, no. No naprawdę, no ja wam tutaj zrobię taki list, taki, nie wiem, wielką strzałkę, <laughs> że tu, tutaj macie. Albo dookoła kupię wszystkie działki po to, by nikt mi tutaj nie dodawał nic. <laughs> Dobra, idziemy to posprzątać. Yy, Netheru. A, tutaj. Co tutaj robią te? Halo? Chyba mi się skrzynki powaliły. Yy, mamy narzędzia. O. Yy, mamy kobel i zwykłe drewno. A nie, piasek. Jeszcze łuk zostawiłem i czerwony piasek jest tu. Dobra. O, zagłosował ktoś. Usiądźmy sobie tu. E, przy takim... E, tu. Przy takim listku. I teraz tak, F pięć. I co? Ja się z wami żegnam oczywiście. Życzę wam oczywiście miłego dnia bądź wieczoru. I co? Widzimy się w kolejnym filmie. I co? Bye. Oj! Rozwaliłem kwiatka. Wait. <laughs> O. Co ja żem tu zrobił? O. To co? Bye. <laughs> O. Nie wiem co. Aha, napisz. No i tak nie zdążę.